I teraz trzymaj mocno. Okej, i teraz będziemy wyciskać wodę. Chodźcie tutaj obok.
Będzie się kręcić pani.
Wyciskać wodę.
A jak się nazywa ten sprzęt?
Prasa.
Prasa, zobaczcie, jaka fajna prasa.
Dobra, słuchajcie, i kręcimy teraz mocno. No, wszyscy razem.
Woda! Woda wycieka.
Zobaczcie.
No to wszyscy na raz, dwa, trzy, zobaczymy, kto szybko. Trzy, podbijamy rękami. Raz, dwa. No ja nie wiem, coś panie wam nie śpiewały dzisiaj. Coś wam nie dzisiaj. Będziecie robić pracę przy trzech stolikach. Jak cała grupa skończy, to dopiero przemieszczacie się do następnego stoliczka. Tak? Na razie słuchajcie mnie. I zobaczcie, piórka mają taką fajną końcóweczkę ostrą. Wszyscy widzimy? Tak. Tak, w tamtych czasach, dokładnie. I tym ostrym malujemy. Możemy rysować co? Co będziemy rysować? Kto wie? Słoneczka, serduszka, domki, helikoptery, tak? No to zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy, kto będzie miał piękną pracę.
Która pierwsza? Która starsza?
Ale mamy.
A który kolor?
Co?
Podoba? Po kolei.
Proszę.